A ze mną wicedyrektor Zespołu Szkół Informatycznych w Słupsku, pani Maja Frąckowiak. Pani Maju, jesteśmy w zupełnie nowym obiekcie, nowym budynku. My jesteśmy przyzwyczajeni, że odwiedzamy Was na ulicy Koszalińskiej przy Pomorzance. Przenieśliście się? Czy się rozwijacie?
Zdecydowanie się rozbudowaliśmy e, i bardzo e, witam e, wszystkich i bardzo cieszę się, że możemy Państwa gościć w naszym drugim nowym budynku przy ulicy Przemysłowej.
Mhm. Tutaj już się zajęcia odbywają, ja z tego co zaobserwowałam.
Tak, właśnie możemy tutaj podziwiać pracę uczennic na przedmiocie z rysunku i malarstwa, ale mamy teraz nowe, piękne pracownie rzeźby, fotografii, aranżacji wnętrz.
Mhm. Mhm.
Zatem dwudziestego trzeciego kwietnia zapraszamy również tutaj do tego naszego budynku uczniów, którzy są zainteresowani Liceum Sztuk Plastycznych, mhm. ponieważ będzie można obejrzeć nowe pracownie, będzie można obejrzeć tegoroczne dyplomy absolwentów Liceum Sztuk Plastycznych. Mamy także taką niespodziankę dla osób, które są w trakcie remontów, ponieważ będzie można skorzystać bezpłatnie z pomocy przy aranżacji kuchni czy łazienki.
Naprawdę tutaj, przy ulicy Przemysłowej dwadzieścia pięć, w waszym nowym obiekcie.
Tak.
dwudziestego trzeciego to jest dzień otwartej szkoły Zespołu Szkół Informatycznych. Tutaj są te kreatywne kierunki, natomiast co na Koszalińskiej?
E, przy ulicy Koszalińskiej oczywiście zapraszamy do naszych po, pozostałych kierunków. E, Będzie można spotkać się z nauczycielami, będzie można obejrzeć również oczywiście nasze pracownie. Policyjne Liceum Ogólnokształcące przygotowało pokazy z technik interwencji. Będzie również pokaz tresury psa policyjnego we współpracy z Komendą Miejską Policji w Słupsku. Technikum Weterynarii będzie prezentowało warsztaty szycia chirurgicznego.
No proszę.
Będzie można e, zobaczyć namiastkę ćwiczeń e, z użyciem mikroskopu, e, czy e, ćwiczenia U S G na fantomie psa.
Mhm. A pierwsza pomoc taka też?
E, Właśnie, pierwsza pomoc medyczna jak najbardziej. O P W będzie prezentowało za, zarówno, czyli Oddział Przygotowania Wojskowego, tutaj nauczyciele będą prezentować umundurowanie, sprzęt, będzie można też sprawdzić swoje umiejętności na torze przeszkód, więc, więc te kierunki będzie można tak od strony praktycznej dzięki temu również poznać. I oczywiście Szkoła Mistrzostwa Sportowego, będą nasi trenerzy, którzy również przedstawią ofertę szkoły E, p- Pokażą, jakie sprawności są potrzebne przy naborze właśnie do szkoły sportowej.
No właśnie, my jeszcze dzisiaj będziemy o tym rozmawiać, jak będzie wyglądał ten nabór, jakie kierunki są w Zespole Szkół Informatycznych, jakie trzeba wymagania spełnić, jakie trzeba mieć umiejętności, być może, może są egzaminy. O tym wszystkim jeszcze w dzisiejszym programie. Zachęcam do pozostania z nami. Natomiast przypominam, dwudziesty trzeci dzień kwietnia w godzinach
Od godziny dziewiątej do godziny trzynastej serdecznie zapraszamy.
do trzynastej. Dwie placówki, właściwie w ramach jednej szkoły, Zespół Szkół Informatycznych przy ulicy Przemysłowej dwadzieścia pięć i Koszalińska dziewięć.
E, dziewięć.
Zapraszamy bardzo serdecznie. Dzień Otwartej Szkoły. Będzie można podjąć tą ważną decyzję, jaką wybrać dla siebie najlepszą szkołę.